Cześć, z tej strony Piotrek. Z racji, że idą ferie, w niektórych miejscach w Polsce już w sumie ferie trwają, ale w Warszawie jeszcze chwilę trzeba na nie poczekać, to przychodzimy do Was z takim małym poradnikiem, bardziej niezbędnikiem wyjazdowym. Co, o, o czym trzeba pamiętać, yy, szykując się na wyjazd, co warto ze sobą zabrać i na co zwracać uwagę przy zakupach w sklepie. Dobra, zacznijmy może od czegoś trochę innego niż zwykle. W coś musimy się spakować. Z racji, że zakładamy, że jedziemy gdzieś w góry na wyjazd, może niekoniecznie, żeby się po tych górach wspinać, ale po prostu jako wyjazd w góry to nie wybierzemy dzisiaj walizki, a weźmiemy torby. Ech. Trochę tego tu mamy. Dobra, to zacznijmy, może będziemy tak po kolei. Nie będę tutaj omawiał każdego modelu z osobna, a bardziej powiem, na co zwrócić uwagę przy wyborze zarówno dla pań, jak i dla panów. Coś, co jest w sumie najważniejsze w torbach, to ich pojemność. Torby powinny być duże, pojemne, w szczególności kiedy będzie to nasz główny bagaż na wyjazd. Więc czy weźmiemy taką torbę od U S Polo, czy taką od Kendall i Kylie, one są bardzo zbliżone, jeśli chodzi o pojemność. Więc jeśli już mamy wybraną torbę, odpowiednio dużą torbę, która pomieści wszystko, co chcemy wziąć, możemy zacząć zwracać uwagę na rzeczy również <laughs> bardzo istotne, to znaczy jakość wykonania. Różne torby są wykonane w różny sposób, mają różne udogodnienia. Jedne mają pasek, inne są tylko na rękę, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Oraz materiał, z jakich są zrobione, czy jest wodoodporny, czy nie. Jak łatwo będzie nam go podrzeć, w razie czego, jakby nie daj Boże coś się stało. Na przykładzie tutaj torby Kendall i Kylie mamy zarówno pasek na rękę, jak i w środku jest pasek na ramię. Jest jedna duża kieszeń, w środku mamy trochę małych przegródek po bokach. To będzie taki schemat, który będzie powtarzał się w wielu tych torbach. Znaczy, że mamy jedną główną przegrodę i jakieś tam małe kieszonki po bokach. To tak jeszcze tylko wspomnę, w tych dwóch torbach, czyli w Kendall i Kylie oraz yy, Calvinie Kleinie, mamy bardzo fajne rozwiązanie, dlatego że sam dół jest dodatkową kieszenią. Więc możemy tutaj schować buty czy bieliznę na wyjazd i nie będziemy tego wszystkiego mieszać z całą resztą, która jest w środku, więc jest to na pewno fajne rozwiązanie, które warto wypróbować. Natomiast w przypadku U S Polo mamy jedną dużą kieszeń w środku i parę mniejszych jakichś przegródek na dokumenty, portfel, e, czy coś takiego, więc jakby wszystko, co weźmiemy, będziemy mieli w jednym miejscu. Jeśli chodzi o męskie torby, to mamy tutaj dwie propozycje od Napapijri. Jedną torbę taką bardziej sportową, ale trochę bardziej urozmaiconą, jeśli chodzi o wzór, oraz drugą klasyczną, czerwoną. Tak samo, jedna duża kieszeń, mała kieszonka w środku. Natomiast jeśli sama torba to dla nas za mało, jeśli chodzi po prostu o torbę i chcemy coś bardziej wyszukanego, to mamy tutaj taką torbę Od Tommy'ego Hilfigera. Na samej górze mamy taki stylowy polar, który do-, dodaje fajnego kontrastu całej torbie. Mamy tutaj również mocowanie na pasek na ramię, który znajduje się w środku. No i tak jak w pozostałych torbach mamy jedną dużą kieszeń i kieszonki w środku. Więc tak naprawdę przy wyborze torby kwestią jest gust, co nam się podoba, no i jakieś właśnie zwrócenie uwagi na pojemność oraz firmę i jakość wykonania, żeby po prostu w środku wyjazdu nam się ta, ta torba nie rozleciała. Ale zobaczmy, co tam dalej mamy. Kiedy mamy już w co się spakować, trzeba pomyśleć o tym, żeby jednak jeśli jedziemy gdzieś na wyjazd, a jest pora roku jaka jest, to prawdopodobnie będzie zimno. Więc trzeba zadbać o nasz komfort termiczny. Więc przygotowałem tu parę propozycji, jeśli chodzi o czapki, rękawiczki i szaliki, żeby każdy mógł wybrać coś dla siebie. Zacznijmy od pań. Mamy tutaj dwie propozycje czapek od Tommy'ego Hilfigera, jedną taką klasyczną bordową, drugą taką trochę bardziej urozmaiconą. Więc jeśli ktoś lubi się wyróżnić, to będzie świetne. Dodatkowo, żeby nam ręce nie zmarzły, są ciepłe rękawiczki od Pepe Jeansa. Te są akurat takie fajne, bo mamy w sumie w nich dwa palce. Słodkie są no po prostu. I do tego nie możemy oczywiście zapomnieć o szaliku, więc mamy tutaj propozycję od Calvina Kleina. Dwukolorowy, z dużym napisem. Wyglądam stylowo?
Super jest.
Ale to damski szalik, więc zostawiam to paniom. A dla panów zaczniemy od rękawiczek. Również mamy rękawiczki od Pepe Jeansa. Kiedyś już je pokazywaliśmy chyba w propozycjach prezentów świątecznych. E, Gdzieś tu wam się wyświetli, co, co to był dokładnie za film, więc jeśli chcecie, to możecie koniecznie sprawdzić. Klasyczne, czarne, ocieplane, eleganckie rękawiczki będą pasowały w sumie do wszystkiego. Jeśli chodzi o czapki, to mamy jedną propozycję taką szarą z bordowym paskiem i napisem Hilfiger od Tommy'ego Hilfigera oraz coś, czego jeszcze u nas nie było, to znaczy yy, czapka Vansa z takim pomponem, z dużym napisem Off the Wall. Fajnie będzie dopełniała na przykład kurtkę snowboardową albo narciarską, bądź zwykłą. Też będzie fajnie wyglądało. Pom- pompony zawsze są fajne po prostu. I do tego szalik, żeby nam szyja nie zmarzła, jeśli ktoś nie lubi kominów, a woli szaliki, bo jednak są cieplejsze i takie, takie mięsiste, fajne. Mamy tutaj szal, yy, szalik również od Tommy'ego Hilfigera, więc jeśli ktoś będzie chciał, to z czapką można to fajnie połączyć i, i również się wygląda stylowo. No, co prawda nie ja, ale w tym ogólnie. Więc. Dobra, więc kiedy mamy już i torbę, i dodatki, to jednak w, warto by pójść w butach, żeby nie iść na boso, bo zimno jest i można się przeziębić, więc zobaczmy, co tam mamy. Więc mamy buty. Nie chcę się skupiać konkretnie, omawiać każdego modelu, dlatego że większość tych modeli już omawiałem, więc możecie to znaleźć w innych naszych filmach. Natomiast omówimy pokrótce, na co zwracać uwagę, jeśli wybieramy właśnie buty na jakieś górskie wycieczki, czy, czy wyjazd w góry w zimę, tak? Zacznijmy od tego, że buty powinny być ciepłe, powinny mieć długą cholewkę, antypoślizgową podeszwę, no i ogólnie być ciepłe i wygodne. Więc zacznijmy może od tego. Mamy tutaj z, na pierwszy rzut takie North Face'y, gdzie mamy specjalną technologię na podeszwie, która zapewni nam dodatkową przyczepność. Mamy membrany w środku, które zapewniają nam odprowadzanie wilgoci. Są ciepłe, wygodne, możemy zablokować sobie kostkę, żeby nie skręcić jej gdzieś, gdzieś w górach, więc jest to całkiem przydatne.
Dalej mamy takie buty od C M P, które są typowo takimi butami trekkingowymi do gór, gdzie i bardzo mocno mamy usztywnioną tą nogę, co to jest dobre, bo tak na co dzień jest mało wygodne, ale w góry jest czymś niezmiernie ważnym, dlatego właśnie, żebyśmy sobie nie zrobili krzywdy. Do tego jak na takie typowo buty trekkingowe są całkiem ładne. Dalej jeśli chodzi o klasykę, mamy Kolumbie, które są bardzo ciepłe, również są troszkę wyższe, więc dobrze nam zabezpieczą, yy, więc dobrze nam zabezpieczą stopę. Mamy fajną podeszwę, ocieplenie, membrany, wszystko czego potrzebujemy. I buty, o których powiem, mówię na sam koniec, dlatego tak jak wcześniej mówiłem, możecie to pamiętać, ja w zimę zazwyczaj chodziłem w jakichś sneakersach, zwykłych takich butach. W tym roku się przekonałem i kupiłem właśnie te buty, tylko że niebieskie. I bardzo sobie cenię, bo w mieście są naprawdę świetne, bo jest w nich i ciepło, i wygodnie, i nie boję się o to, że przewrócę się czy skręcę sobie kostkę, więc te Helly Hanseny to jest bardzo fajny wybór. Potwierdzony zakup. A dla pań mamy bardzo podobny zestaw, dlatego że również mamy buty C M P. Bardzo zbliżony model do tego, który mamy w męskim zestawie. Również mamy fajną, przyczepną podeszwę, membranę w środku, ocieplenie. Nic tam nie powinno się stać w tych butach. Trochę inny model Helly Hansena, taki trochę bardziej stonowany, jeśli chodzi o kolory, ale również będzie wygodny w mieście, jak i podczas jakichś wycieczek. No i Kolumbie. Tutaj akurat model z trochę niższą cholewką, no ale też dla pań. Mniej mamy tutaj czuć, że trochę mniej mamy tego usztywnienia, jeśli chodzi o kostkę, natomiast cała konstrukcja jest do-, dość sztywna, więc też wszystko powinno być ok. No i tak, i to pokrótce jest to, co przygotowaliśmy dzisiaj. Można tu jeszcze wrzucić całą masę rzeczy, skarpetki termoaktywne, bieliznę termoaktywną, czy, czy milion innych rzeczy. Natomiast prawdopodobnie większość z Was nie miałaby na tyle czasu, żeby tego wszystkiego wysłuchać. Więc to są takie podstawy, jeśli chodzi o właśnie wyjazd zimowy, czy w góry, zarówno do delikatnego chodzenia po górach, jak po prostu zwiedzania miasta. Na koniec jeszcze tylko szybko podsumuję, na co zwracać uwagę przy wyborze tych wszystkich rzeczy. Jeśli chodzi o torby czy plecaki, które będziemy wybierać, powinny być wytrzymałe, pojemne, no i wy-, odpowiadać nam wyglądem po, po prostu. Jeśli chodzi o dodatki, to żeby były ciepłe, bo jeśli wyjeżdżamy, to nigdy nie wiadomo, na jaką pogodę trafimy. Więc żebyśmy mieli czapkę, rękawiczki i szalik, żebyśmy się nie przeziębili gdzieś na wyjeździe. No i jeśli chodzi o buty, powinny być wygodne, wodoodporne, przyczepne i dobrze wykonane. Jeśli spełnimy te podstawowe rzeczy, możemy być pewni, że wyjazd na pewno się uda. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na naszego Facebooka, Instagrama, wszystkie linki macie w opisie, a ja znikam. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć!